Dziękuję za wspaniały bochen chleba.
W niedzielę 23 sierpnia w gminie Niemce odbyły się gminne dożynki 2015. Święto plonów wiąże się z kultywowaniem starej tradycji ludowej, podczas której rolnicy dziękują za zakończenie żniw i uzyskane plony.
Dożynki są wspaniałe, warto kultywować tradycję, ponieważ jest to podziękowanie tym, którzy najciężej pracują, aby tego chleba powszedniego nam nigdy nie zabrakło. Cieszę się, że jest nas bardzo duża grupa i rolników, i gości, wszystkich, którzy mieli ochotę z nami wspólnie świętować. Ponadto myślę, że zbiory są udane. Oczywiście susza jest bardzo dotkliwa w tym roku, ale wierzę w to, jestem pewien, iż chleba nie zabraknie. Na pewno w naszej gminie, ale życzę tego, aby w całym kraju wszyscy żyli w dostatku, cieszyli się tymi płodami rolnymi, byli szczęśliwi i potrafili świętować tak jak my tu dzisiaj.
Dożynki rozpoczął tradycyjny korowód wieńców 11 delegacji. Tegoroczny konkurs wieńców wygrały wieńce z Dysa i Pulka. I to właśnie one będą reprezentowały gminę podczas konkursu powiatowego. Mszę świętą odprawili ksiądz Marek Sawicki oraz ksiądz kanonik Robert Brzozowski. Na ołtarz zostały wniesione również dary, które przyniosła natura podczas tegorocznych plonów, owoce i przetwory mięsne. W tym roku dożynki gminne odbyły się w Dysie, a to szczególne miejsce zarówno dla wójta, jak i obecnego na uroczystości posła na Sejm RP Henryka Smolarza.
Tu się urodziłem, to jest moja rodzinna wieś z ogromnymi tradycjami. Słyszymy dzwony parafialne, parafia 631 lat, ogromna tradycja, cała moja rodzina tutaj stąd pochodzi, są moi przyjaciele, znajomi, najbliżsi. Cieszę się ogromnie, że świętujemy w Dysie.
Ceremonii dożynkowej przewodniczyli starostowie dożynek pani Renata Gębka oraz Marek Berej, którzy częstowali zgromadzonych gości pysznym chlebem i słodkim miodem. A że słodkości nigdy za wiele, pani Renata zadbała o to, aby każdy otrzymał kawałek dożynkowego tortu. Podczas dożynek odbyły się również wręczenia odznaczeń samorządowych i państwowych. Nie obyło się bez części artystycznej, podczas której wystąpili Gminna Orkiestra Dęta, zespoły ludowe oraz szkolne zespoły artystyczne. Zgromadzeni goście byli zachwyceni uroczystością i nie ukrywali swojego podziwu dla gminy Niemce. Wicewojewoda lubelski Marian Starownik podkreślał, jak bardzo gmina Niemce wyróżnia się na tle pozostałych gmin Lubelszczyzny.
I to widać na każdym kroku, że jest to ręka gospodarza i I mogę powiedzieć, że gmina Niemce, bo mam taki ogląd, bo jeżdżę po całym województwie, należy do najbardziej dynamicznie rozwijających się gmin w naszym województwie i czego serdecznie gratuluję i cieszę się, że dzisiaj mogę tutaj razem z Państwem cieszyć się z owoców pracy rolnictwa i być razem z Wami i cieszyć się z tego, że dzisiaj są dożynki gminy Niemce.
No, cieszymy się ogromnie, wiele sukcesów mamy i w rolnictwie, ale też tak tutaj w infrastrukturze.
Pani Agnieszka Woźniak-Urban i pan Marian Golianek.
Duże zasługi pana wójta, który jest też moim sąsiadem, też pochodzi z Dysa.
Także też
Wiele zacnych osób.
warto skosztować. Zresztą tutaj mamy też stoisko promocyjne miejscowości Dys, pani sołtys Jadwiga.
W historii Dysa mieliśmy przedstawicieli jako wojewodę, marszałka, więc to wielkie dla nas wyróżnienie.
Pomimo suszy, jaka dotknęła Lubelszczyznę w ostatnim czasie, nasi rolnicy pokazali, że mądrzy gospodarze będą walczyć o plony i dziękować za wszystko to, co mają.